Cześć, witam wszystkich, tu Hikomikos i jak zapewne wiecie, dodatek do najnowszej kolekcjonerskiej gry karcianej Pokemon Trading Card Game Pokemon Sun i Moon został wydany. Jest to seria Burning Shadow, seria Pokemon Sun i Moon trzy, już niedługo w polskich sklepach TESCO na rynku, a ja tu mam przedpremierowy zestaw Prerelease, który wysłała mi moja znajoma, która była na turnieju i po prostu podzieliła się ze mną jednym takim pakietem, który, otrzymy-, który otrzymywali trenerzy, którzy brali udział w mistrzostwach w turnieju po prostu Prerelease przedpremierowym. Zapraszam na unboxing tego zestawu. Dobra, mam przed sobą właśnie to turniejowe Prerelease Burning Shadow Pokemon Sun and Moon. Pudełeczko wygląda tak, a w środku znajdziemy zestaw dwudziestu trzech kart zawierających dodatkowo jedną kartę hologramową oraz cztery boosterki z serii Burning Shadow, najnowszego dodatku kolekcjonerskiej gry karcianej Pokémon, który okaże się, ukaże się już niebawem w polskich sklepach. Przejdziemy do odpakowania. Dla kolekcjonerów ta paczka straciła już na wartości po odpakowaniu. Troszeczkę się wgniotło to pudełeczko. Zobaczymy, jaki zestaw kolekcjonerski nam się tutaj trafił, jaka karta promo. To będzie niespodzianka. To jest ten moment, chwila prawdy. Ja cały czas zakrywam. Nie przyglądałem się, jakie są dostępne, e, egzemplarze, warianty kart promo. Uwaga, to będzie moja, mój element zaskoczenia. Beware! No, powiem wam, że nie jest tak źle. Karta promo numer czterdzieści dziewięć, fajnie. I do tego cztery boosterki. Szkoda, że nie są to wszelkie warianty boosterków z tej serii. Mamy tutaj również kartę, e, ulotkę wpro-, wprowadzającą, e, do jak zbudować talię, informacje o podstawach, jak brać udział w turnieju, bo wiadomo, na turniejach Prerelease panują specjalne zasady odnośnie budowania talii. Mamy tutaj pakiet kart, którego nie będę otwierał. Ten pakiet jest wart więcej, jeśli jest zafoliowany, karta promo też, dlatego zostawię go sobie w takiej formie, jakiej jest. I teraz zapraszam Was, moi drodzy, na ulubioną Waszą część, na unboxing boosterków z serii Pokemon Sun and Moon Burning Shadow.
A wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.
Burning Shadows to najnowsza seria Pokemon Sun i Moon trzy. Mamy tutaj cztery boosterki, więcej nie będę otwierał. I na początku wspaniały Pokémon, jakim jest Charmander. Uwaga, karta z kodem już tutaj prawie by została pokazana. Raz, dwa, trzy, cztery, raz i dwa. Tak jak pamiętam. Chyba dobrze przykładam. I mamy Charmandera.
To nie jest Sandsear, to jest Sneasel. Alolański Grimer. Ralts. Alolański Vulpix. Energia typu elektrycznego. Super Scoop Up, bardzo fajna talia, bardzo fajna karta trainera. Rzuć monetą, jeśli wypadnie orzeł, to czy reszka, zależy co wybierzesz. Yy, zabierasz jednego Pokemona i dołączasz go do ręki wraz ze wszystkimi kartami, które ma dołączone do siebie. Electabuzz, Sophocles, odrzuć dwie karty z ręki, jeśli to zrobisz, dobierz cztery karty, fajnie. Guzma! Guzma Reverse, wy to widzicie? Barbara, dostajesz osobiste pozdrowienia na filmiku. Guzma Reverse, to jest przeznaczenie. Pierwszy booster, Guzma Reverse. Co będzie dalej? Turtonator. Guzma Reverse wędruje na honorowe miejsce. Tutaj gości nam na filmiku. Jeśli chcecie, to obczajcie cosplay, Lifien Cosplay, o ile dobrze nie przekręcam niku. Link macie widoczny w opisie filmiku albo nawet w komentarzu przypiętym, w przypiętym poście. Dobra, kolejna saszetka. Burning Shadows. Co my tu będziemy mieli? No, nie chcę wyjść. Skubana karta. Karta promo, widzę, że z kodem już jest tym lepszym. Czyli coś tu będzie ciekawego. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz i dwa. I moje karty to Duskull. Fajnie. Tak, Tynamo! Zobaczcie, on jest zrobiony z włóczki. Z materiału, ale super w ogóle, jak oni to zrobili. Że tak pły... A tu pewnie w grafice dodali cień i, i usunęli jakiś drucik, na którym się otrzymał, ale super. Jeszcze do tego Cutiefly, Riolu, Rhyhorn, Energia Metaliczna, Potown. Kiedy każdy z graczy weźmie swojego Pokemona i go ewoluuje, połóż trzy Pokemon, trzy znaczniki obrażeń na tym Pokemonie. Mhm. Ribombee, Kirla. Kartą reverse jest Meowstic, który jest równocześnie rzadką kartą, a rzadkim egzemplarzem jest Vileplume Holo. Ciekawie. Bardzo gruba warstwa hologramu praktycznie nie pozwala przedrzeć się przez ilustrację. Bardzo fajny, fajny, fajnie mieni się w blasku światła. Super. Disgusting Pollen. Tak długo jak ten Pokémon jest jak twoim aktywnym Pokémonem, podstawowe Pokémony przeciwnika nie mogą atakować? Ciekawa karta, jednak potrzeba e, w, w ewolucji Odisha w Glooma, następnie Glooma w, w Virepluma. Ciekawa, ciekawa zdolność, ciekawa abilitka. Jeszcze dwie karty przed nami. Mamy kolejny Tapu tutaj. A na, na koniec, na deser zostawiłem legendarnego Pokemona Ho-Oh, który po prostu może nas czymś zaskoczy. Może nas czymś zaskoczy dzisiaj.
Karta z kodem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz i dwa. I moje karty to Sneasel. Tak jest, Sneasel. Alolański Grimer. Czy ja mam déjà vu? Ralts. Alolański Vulpix. Czy ja mam déjà vu? Energia elektryczna? Nie. Hoothoot. Ale nie, no w takiej samej kolejności był Sneasel, Alolański Grimer, Ralts i Alolański Vulpix. Możecie sobie przewinąć do początku filmiku, przecież taki był pierwszy booster. Hoothoot. Bardzo fajnie. Energia ciemności. Wiki. Każdy z graczy liczy ilość kart na ręce, tasuje te karty do talii i dobiera taką samą ilość kart. Aha, jaki to ma sens, że po prostu jak masz dużo kart, chcesz... To jest ciekawa karta, powiem wam. Jak masz dużo kart i chcesz sobie zamienić je na coś innego, to to jest dobre rozwiązanie. Seviper, More Poison Ability, dołóż jeden znacznik kondycji na Pokemona zatrutego pomiędzy turami. Fajnie, chyba ta karta Sevipera była również jako karta promo właśnie w tej serii dodawanej do turniejowych pre-release'owych zestawów. Sofokles, już czytaliśmy go. Wow, mamy Pikachu Reverse z serii Sun and Moon Burning Shadow. Super! Ilustracja jest świetna, taki dynamiczny artwork tego Pokemona z atakami Tail Whip, Thunder Shock. Super! Powędruje również do mojej kolekcji, a rzadką kartą jest Beware. I to jest, moi drodzy, wiecie co? Ta sama karta, te same ataki, jednakże inna ilustracja, bo ta jest karta promo z symbolem serii Pokémon Sun i Moon Burning Shadow. Natomiast tu mamy inną ilustrację, inną pozycję, chociaż ilustrator jest ten sam. Ten sam ilustrator stworzył te dwa rysunki. Moi drodzy, czas na legendę. Ostatni boosterek. Sun and Moon Burning Shadow. Ho-Oh, legendarny Pokémon już jest tutaj. Przy okazji chciałbym Was zaprosić na grupę Gang Hikomikosa. Dodałem wyniki konkursów na talię tematyczną Pokémon, na kasetę z autografami aktorki dubbingującej Asha anime. Ach, już wiem, że tutaj nie będzie nic dobrego. Niestety. Te karty z kodem psują zabawę. Całą. Raz, dwa, trzy, cztery, raz i dwa, bo jak ci się trafi karta z kodem biała, to wtedy jest szansa na to, że będzie jakiś hola. A tutaj już nie będzie niestety. Inkay. Ciekawe, ciekawie, fajna ilustracja. Dalej. Duskull.
Tynamo, Cutiefly, Riolu. No kurczę, te karty się powtarzają. Energia ognista. Rotom Dex. Tryb Pokefindera. Spójrz na cztery karty swoje, ze swojej talii i połóż je w kolejności lub wtasuj je do swojej talii. Aha! Czyli możesz sobie wybrać, czy chcesz je położyć na górę, a jeśli ci się te karty nie podobają, to, musisz, to możesz potasować. To jest dobra opcja, bo naprawdę daje nam możliwość wyboru, czy chcemy z powrotem karty mieć na górze i sobie ułożyć następne kolejki tak jak chcemy, czy po prostu potasować i ma, mieć szansę na coś nowego. Super Scoop Up. Fajnie, można, mo, można dobrze tej karty używać w wielu różnych taliach. Electabuzz. Kartą reverse jest Lana. Supporter. Um, ulecz pięćdziesiąt obrażeń z każdego ze swoich Pokemonów, który ma energię wodnistą dołączoną. Bardzo fajnie. I kartą rzadką jest Toxicroak na zakończenie dnia. Taka oto rzadka karta. No to podsumowując, chyba wszystkie te karty to zwycięzcą zostaje zdecydowanie Pikachu i Guzma. Dzisiaj. Karty rzadkie to jest to, to. Jeszcze coś było tam? Chyba przeoczyłem. Szybkie, szybki przegląd pozostałych kart. Rotom Dex, Cutiefly, Bewear. Tu był rzadka, rzadką kartą. Um, I Turtonator. Tak, to zdecydowanie jeszcze Bewear się zalicza do tych fajniejszych kart. I, i Vileplume Holo jako najlepsza karta do kolekcji. Dobra, ja powiem wam, moi drodzy, że teraz kolekcjonerskie gry karciane i Pokémon odpuszczam, rezygnuję, bo po prostu chyba że z dystrybutorem się dogadam i jeszcze uda się zdobyć jakąś paczkę z unboxingiem dla was, bo ja teraz na, nie, naprawdę nie planuję zakupu żadnych kart. Rezygnuję z udziału w turniejach kolekcjonerskiej gry karcianej Pokémon na rzecz wyjazdu do Japonii. E, jeśli chodzi o wymiany, to nadal można się wymieniać ze mną. Ja przygotuję jakieś zestawy podwójnych kart w pakietach, popakuję to, e, bo po prostu mam za dużo podwójnych kart, muszę się pozbyć, zrobić porządek w kolekcji. I jak coś macie z Burning Shadow czy z nowszych serii, koniecznie napiszcie do mnie na kontakt małpa hikomikos kropka p l. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, nie zapomnijcie subskrybować yy, mojego kanału, dołączcie do grupy Gang Hikomikosa i widzimy się w kolejnych odcinkach z serii Pokémon. Do zobaczenia, na razie, cześć!
A
Dziękuję za uwagę. Zobacz również inne filmiki na moim kanale. Zbieram wszelkie gadżety związane z Pokemonami i gramy Nintendo od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Zajrzyj na moją stronę hikomikos kropka p l, znajdziesz tam mojego Face'a, Snapa, Insta i inne media społecznościowe. Pozdrawiam i złapcie je wszystkie. Na razie, cześć!
pięćdziesiąt lub więcej jest, ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.